Ostatnio na moim kanale zdarzyło mi się przychodzić Big Wave Beach bez lilipadów. Zobaczyłem, że film bardzo wam się spodobał i pomyślałem sobie, co bardziej z wyrolskiego mógłbym jeszcze wymyślić. No i w końcu wpadłem na genialny pomysł. Modern Day, ale co każdy poziom losuje wyzwania od widzów. Te wyzwania wybrałem z waszych propozycji na Instagramie, więc jeśli mnie nie obserwujesz, to zapraszam. Ale zanim zaczniemy, to jeszcze wam wytłumaczę szybko zasady. Numer jeden, mam zakaz używania power-upów. Numer dwa, nie mogę kupywać plant foodów. Trzy, jeśli wyzwanie tego wymaga, mogę używać premium plantów. Cztery, jeśli widz wymyślił zbyt ciężkie wyzwanie, mogę się wspomóc boostem. No i uwaga, najważniejsze. Jeśli nie przejdę jakiegoś poziomu, to właśnie wy wymyślacie mi karę. Proszę, bądźcie łaskawi. Zanim zaczniemy, bardzo bym was prosił o zostawienie lajka bądź komentarza pod tym filmem, bo razem z moim montażystą włożyliśmy w ten film ogrom pracy. Jeśli zostawicie tysiąc łapek w górę przez pięć dni, drugi odcinek tej serii wlatuje od razu w niedzielę. Miłego oglądania. Okej, cześć, siemano, widzę, witam was w kolejnym odcinku na kanale. W dzisiejszym odcinku przechodzimy Modern Day. Ale to nie byłoby takie ciekawe, gdyby nie wyzwania od widzów. Na Instagramie dostałem kilka wyzwań od widzów, które mają mi utrudnić przejście Modern Day'a. Zobaczymy, czy widzowie z Instagrama przeszkodzą mi w przejściu jednego z najcięższych poziomów w P V Z dwa. Wybieramy szczęśliwy numerek. Okej, pierwszy level zaczynamy bez słoneczników, będzie naprawdę ciekawie. Tych wyzwań jest około czterdzieści. Nie tylko te dwadzieścia. Boję się trochę tego odcinka, bo wiem, że go będę nagrywał bardzo długo. Dobra, wybrałem taki skład. Nie wiem, czy dam radę szczerze, bo nigdy nie przechodziłem P V Z dwa bez słoneczników. Kto kurwa by tak robił niby. Mamy darmowego Pawszuma, który będzie służył jako nasza linia obrony. I mamy też pałkę elektryczną. Dobra, na easy to pójdzie. Ej ty, co tu się odpiernicza, ty? Zjadł mi pałkę elektryczną. Co się tu odpiernicza? Ja myślałem, że to będzie hop siup trochę. Pięknie. Pierwszy poziom i pierwszy wyzwanie od widza zaliczone. Drugi level. Zobaczymy, jakie wyzwanie dostaniemy tym razem. Trochę się cykam. Coś mnie kusi, bo jest drugi level, czyli mamy dwadzieścia wyzwań. dwadzieścia odjąć dwa, osiemnaście. Lecimy. Przejść poziom z jednym okiem zamkniętym, używając tylko roślin z Pirate Seas. Kto to wymyślił, to naprawdę jest srogo popiel. Jednym okiem, kurwa, pirat będę normalnie. Nie chcę mi się pieprzyć, będę leciał z tak normalnie. Jak coś, to nie podglądam, ale i tak widzę w prawym oku, więc będzie git. Mam zestaw roślin jeszcze gorzej niż w poprzednim levelu, bo nie mam słoneczników znowu. Tylko wyłącznie rośliny z Pirate Seas. Ja nawet nie wiem, jak mam się bronić, szczerze. Snapdragony chyba.
I stawianie go w tym miejscu było giga durne. Ja pierniczę i on tutaj z dołu idzie. A tak wam powiem, widzowie, że ja tak długo nie, nie nagrywałem nic na ten kanał, tak, że siedzę przed kamerą i w coś gram rzeczywiście, że już trochę nie pamiętam, jak to się robi. Mega dawno nie nagrywałem. Ostatnie filmy to były same takie filmy, że po prostu komentowałem to, co się dzieje na ekranie i tak dalej. O cholera. Dobra, za późno się skapnąłem i tracę Snapdragona, no. Nie mogę tak robić. No, co? Ej no! Popierniczyło ich. <laughs> O kurda, nie no. To jest nie do przejścia, no. Jak kałamarnice tutaj są. Ja pierniczę. Nie mam ani jednej kosiarki, zajebiście, no pięknie, a gargantuary nas czekają. Dobra, ja resetuję level. I co, i drugi level i już pierwszy komplikacja. Ja, widzowie, postaram się to przejść. Dla was. Rozumiem, jakbym dostał takie wyzwanie bez zamkniętych oczu, ale z zamkniętymi oczami. To jest taki shit on. O, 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 idealnie! Jest! Dobra, zajebiście. No dobra. No ej! Jak? Jak to? Czemu on nie dostał efektu tego? No scam trochę, nie? Żeby coś. I tracę jeszcze tą kosiarkę. Serio, on ma taki mały damage, nie, że nie zabił ziomka bez ręki. Ale o wiele lepiej idzie, może to przejdziemy. Huge wave, dobra. Zostały mi dwie te. I Gargantuar idzie tutaj, gdzie nie mam kosiarki. No, nie za fajnie, szczerze. No i dupa, no. Czy to jest do przejścia, szczerze? Ja wiem, że to już jest drugi level. Ja już tutaj coś szmącę. Ale Zbysiu, Zbysiu Supremacy, jak wiemy, potrafi działać cuda. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie, kiedy mam na nim boosta. Ale nie oszukujmy się, ten boost nic nie daje. Dobra, zajebiście. Jest ziomek. Z ośmiornicą zaraz będzie. Najlepiej, żeby najpierw był z deską, zajebiście. To użyję na nim tego. Pięknie. Kolejny z deską. Kurde, co tu się odwala. Dała ośmiornicę. Jest. Pięknie. I, po, i muszę te, te chyba te metalowe wziąć na Gargantuara. Na dole właśnie tracę linię chyba. Ale Zbysiu pomaga, Zbysiu pomaga. Może on na buście i to wystarczy, żeby wygrać ten poziom, ale dobra.
Robię tak. I level przeszedłem. I przeszliśmy ten level, ja pierdzielę. Ja wiem, że trochę cheatowałem tym Zbysiem, ale lepiej tak niż wcale, kurde. Zbysiu to nawet damage'a nie robi. Zajebiście, mamy to. Level drugi zaliczony. Level trzeci, czyli pierwszy level specjalny. Tak się składa, że na levele specjalne również mam osobne wyzwania, które są chyba nawet gorsze niż te do levelów normalnych. Wybierzmy siódemkę, dobrze mi się kojarzy. Stawiam roślinę, muszę wziąć łyk wody. Dobra, zajebiście. To nie utrudnia mi w żaden sposób. Przecież może trochę utrudnia. Odkręcam se wodę. No i lecimy. Dobra, już więcej nie piję. Wygraliśmy to. Boże, jakie głupie wyzwanie! Nie będę pił wody chyba do końca odcinka teraz. Dobra, jest. Level trzeci mamy za sobą. Dobra, właśnie pół mojej damskiej publiki wyszło z filmu. Dobrze, że mnie żadna kobieta nie ogląda. Level normalny. Mieliśmy trzynaście i mieliśmy osiemnaście, osiemnaście odjąć trzynaście daje nam pięć. O kurde, nie no. Ej, to jest autentycznie niedobre, bo mam tylko jedno puste miejsce i je marnujemy na czwartym levelu, czyli bez wyzwania. No i teraz widzowie powychodzą, bo nic ciężkiego nie ma. Zajebiście. Poziom czwarty na easy, bo bez żadnego wyzwania. Z czego w sumie się nie cieszę, bo potem będę musiał robić jakieś wyzwanie zamiast mieć pustego pola. Level piąty. Co mi się kojarzy z piątką? Piątką mi się kojarzy coś dobrego, więc wybierzemy szóstkę. <laughs> Nie możesz używać Plant Fooda, ale i Essa, ja pierniczę. Kurde, szkoda, że dostaję teraz je tak wcześnie te łatwe wyzwania, bo naprawdę ja bym je zostawił na koniec, bo na koniec to ja będę srał pod siebie. Dawaj, walę go na łeb. Dobra, on nas wali na łeb. Po dwie kosiarki mi zostają na level, to już, to już nie fajne. Dzień szósty, here we go. No i mam wyzwanie, żeby wyprodukować cztery tysiące słoneczek. I to nie jest jedyne wyzwanie, które teraz będę robił. Bo jeszcze muszę wybrać sobie dodatkowe wyzwanie, ale dobra, cztery tysiące, czyli wybieram cztery. Nie widzę taśmy roślin. O cholera. To zrobimy tak, że ja nie widzę po prostu, kiedy rośliny się odnawiają. Dobra, stary, biorę moją piżamę i ją zakładam na monitor. Dobra. Fota wam się pokaże, jak to wygląda. Ale to będzie teraz ja nie wiem, jak ja mam to stawiać. No nie, no kurna, gdzie jest ten słonecznik?
No, ej no. Czemu ja nie mogę ich postawić? O, super, zajebiście. Kurna. Ja mam Fume Shrooma? Czemu ja mam Fume Shrooma? Jego nie brałem. Ten debil nawet Broncoata nie zabija. Ja pierdzielę, to jest najgorsze. Aha. Dobra, robię restart, bo to się nie da. Muszę wybrać rośliny. Muszę wybrać rośliny normalnie, bo ja wybrałem jakoś k***. Dobra. Wszystko zakryte. Ale teraz wiem, że słonecznik jest pierwszy przynajmniej. Ojej, idealnie, zajebiście. A z tego namiota mi wychodzą. Cherry bombę dawaj. Gdzie jest cherry bomba? Chole... No gdzie jest ta cherry bomba? Dobra, użyję tego tak dla beki. O, mam, zajebiście. Dobra, pyk. O nie, Chester wychodzi. Jak Chestera pokonać? Teraz stracę wszystko. Time Warp, ty, ja mam Time Warpa gdzieś. Time Warp, o mam ty, cherry bo... Czemu ja cherry bomby nie użyję? Debil. Generuj mi słońce, bo to jakoś i tak zrobimy. Przetrwamy to jakoś. Dobra, tu tutaj już nie przetrwamy raczej na pewno. Ale stawiaj te słoneczka, będzie git. Tak zupełnie. Dobra, ostatnia fala. Dobra, chyba to przejdziemy. Na dole nikt go nie bije, co ja odwalam. Super. Dobra, mamy. Przeszedłem to. Teraz się wyżygaj. Pięknie. I tego na dole teraz mogę zabić. A jeszcze na górze muszę coś postawić. O, Snapdragon się napatoczył. Ej, bo tu na górze jest ich mega dużo. O cholera. Dobra, gdzie jest, gdzie jest mina? O. No taka wielka linia nie może zginąć. No jeszcze ten ziemniak żyje. Dobra, zajebiście. Teraz to przeszedłem to na sto procent. O, tu był Time Warp. Ja, <laughs> ja myślę, że go nie wziąłem. Dobra, git. Chłopaki, proszę, dawajcie, bo ja już nie daję rady. Pięknie, dobra. Level szósty. Mogę to zdjąć. Level siódmy, normalny. Skoro level siódmy, to numer siedemnasty. Tylko rośliny przypominające zwierzęta. No i tutaj się ta pojawia zasada, którą wam wyjaśniłem w wstępie. Jeśli wyzwanie tego wymaga, mogę używać premium plantów, bo mało jest chyba roślin podstawki, co przypominają, przypominają zwierzęta. Nie ma więcej zwierząt, uzupełnię to byle gównem, którego nie będę używał. No i teraz życzcie mi powodzenia w przejściu tego levela czteroma roślinami, które kosztują w chuj i bez słoneczników. Ja jeszcze nie wiem, co robią dwie z czterech. Ten jest dobry akurat, to wiem. To jego użyję chyba jako pierwszego. Nie, ziomek! Nie, weź mi nie niszcz marzeń. Zabić go trzeba. Nie! Cholera, ty mendo pieprz. Zdychaj. Jaka k***wa z niego. Dobra, będzie dobrze, szczerze.
Stracę te kosiarki, meduzy się rozwalą, w sensie ośmiornice. I jakoś to będzie. Dobra, jestem w każdym prawie miejscu zabezpieczony. Oprócz dołu. I na dole postawimy tego Snake'a chyba. Co on robi na ulcie? Dobra, sprawdzam, co robi na ulcie. Pięknie, zamienia ich w kokon. Tylko że tutaj jest... Jasno, tu jest... Dobra, temu muszę dać ulta, bo nas rozwali całych. Nie, ich trzech jest, kurna! What the f***? Czemu ich trzech jest? Oj, dupa. Na dole zdychańsko jest. Okej, ten level będzie ciężki. Rośliny, kuź... zwierzaki. Taktyka jest taka, postawić Tiger Grassa z tyłu, żeby on skakał i tego skurczynka z przodu, Snake'a, żeby on działał. O, gdzieś tutaj go postawić. Ja chcę zobaczyć, co on samemu zrobi. What the f***? On ich zmienia w zombie po prostu, dobra. A czy on poradzi sobie z dwoma? Cholera, nie poradzi sobie z dwoma chyba. O, jest! Zajebiście. Ty go zmienisz? Nie, o, no i czemu tego? Cholera, no. Aha, w Gargantua... Dobra, zajebiście, bo akurat idzie duża fala. Może tak zrobię? Dobrze? Jest? Nie jest dobrze. Jest beznadziejnie. Jeszcze nawala te kałamarnice. Co za menda pieprzona. Źle mi się trafił, kurde. Źle mi się trafił. Prawie to miałem. Ej, zabił go. Na, na środku jest lipa. Zajebiście. Nie! Chuj, jasne. Dobra, jest, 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 jest! Dobrze! O! Nie oszukiwałem nawet. Udało się. Ale tu R N G wjechało. Zajebiście. Zajebiście. Pozdrawiam Snake'a. Liliego. Lil Snake. To brzmi jakaś ksywka rapera. Level ósmy jest levelem specjalnym. Dobra, osiemnaście wyszło. Za każdą straconą roślinę robisz dwa uginania ramion sztangą. O, to tutaj potracę dużo tych roślin. To są te levele tego, Plants versus. Zombies Match Sheet. Ale, ale, ale to beznadziejnie idzie. Nie no, błagam was. Pierwszy raz zginąłem tutaj. Tak blisko byłem. Ja teraz nawet nie wiem, kuź... ile straciłem tego. Dobra, widzowie, straciłem dwadzieścia trzy rośliny, czyli czterdzieści sześć takiego. Raz.
dwa, cztery, sześć. Ja pierdzielę, dobra. Dobra, super. Genialnie, zaczynamy. Aż grę zaczął lagować. Ostatnie połączenie. Perfekto. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, trzydzieści cztery. O matko. trzydzieści cztery razy. O. Help me. Zrobione. Poziom dziewiąty. Zobaczymy, co na mnie czeka tutaj. Survive the zombie attack with the given plants. No i dobra, teraz tak losowo wybiorę. Level dziewiąty, no to jedyneczka. Za każdą flagę usuwam pięć wybranych roślin. Czyli jak tam na dole mamy flagi i ten pasek postępu zombiaków, jak flaga następuje, muszę usunąć pięć roślinek. O, o matko. Dobra. Te wywalenie roślin mnie zgubiło. Muszę to robić na bieżąco. Jezu, widzowie, byłem nad Mazurami. Jakimi? Nie, no tak się nie mówi. Nad Mazurami, na Mazurach byłem. Cho jasna. Nad jeziorem. Spędziłem, kurde, taki fajny tydzień, że ja już bym tam chciał wrócić, szczerze. A teraz już jest, jak to nagrywam, chyba szóstego wrzesień albo piąty. No i giga lipa, szczerze. Rok szkolny się zaczął. To już czwarta klasa u mnie. Cieszę się w technikum, a nie w liceum. Więc jakoś jeszcze tego mam do matury trochę czasu. No ale kurde, no nie jest kolorowo. Się boję teraz, że na tego YouTube'a nie będę miał w ogóle czasu. Będę się starał nagrywać, ale nic nie obiecuję. Ja pierdzielę, o matko. Dobra, ja to chyba dogram w niedzielę, bo w tą sobotę to ja już mało zrobię, tak szczerze. Widzimy się jutro chyba. Jest już kolejny dzień, jak nagrywam ten odcinek, ale się nie zatrzymujemy, kurde. Okazało się, że nagrywanie tego challenge'u to nie będzie coś takiego, że sobie nagram w jeden dzień coś. To będzie trwało długo i to nie będzie takie fajne hop, siup, bo czekają mnie wyzwania typu wyjdź z domu i zrób coś. Więc podczas tych nagrywek Jednocześnie mogę teraz zacząć nagrywać, a za trzy minuty znajdować się w zupełnie innym miejscu. A teraz mamy wyzwanie dosyć ciężkie, bo musimy co każdą flagę usunąć pięć roślinek. Więc sprawa wygląda tak, że ja po prostu chyba spamię rośliny i nic innego mi nie pozostaje. Tak w ogóle, żeby nagrać ten odcinek, musiałem kupywać World World Premium. Okazało się, że jeśli chcę zapisać sobie zmiany w tych kopertach, co losu-, losuję, to muszę niestety zapłacić kasę. A ja nie chciałem wam, wiecie, resetować, yy, tłumaczyć się, czemu koperty są inne, więc zapłaciłem kasę i dalej jesteśmy na tych samych kopertach i nic nie jest ustawione jeszcze. Kurde, te zombie z balonem, one robią największy problem w ogóle, tak szczerze. Wszędzie poza tym jest spoko, ale to jest przesada lekka. Oni są zbyt mocni. Dobra, pięć. Kurwa, wydry tu weszły! Teraz zbliżenie na tą wydrę i jakaś muzyczka śmieszna, no idealnie by pasowało.
Legia to a Lech mistrz Polski, nasza duma Wielkopolski.
Patrzcie, co mam, widzowie. Pistacjowy napój mleczny.
Legia to
Nigdy nie byłem fanem pistacji, ale nawet okej. Takie słone. Ja tak się szczerze zastanawiam, ile ten challenge będzie trwał. Jak ja pojedyncze poziomy i to jest poziom dziewiąty, czyli teoretycznie ten najprostszy, tak długo przychodzę. dziewięć poziomów, dobra, nawet nie mogę powiedzieć dziewięć, osiem poziomów, półtora godziny mi zajęło. To będzie odcinek chyba, w który włożyłem największą ilość czasu. Tak zupełnie szczerze wam powiem. No i też kasy, bo ten odcinek montuje mój drogi montażysta i to już nie są te czasy w dwa tysiące trzynastym, jak nie płaciłem montażyście i mi montowali za darmo. No teraz muszę, za dobry montaż się płaci. Ale też yy, ta zmiana jest spowodowana tym, że o, była fala, ja nie usunąłem roślin. <laughs> Ta zmiana jest spowodowana tym, że mi się zepsuł program do montażu, a i się jeszcze nie nauczyłem nowego. I tak przegrałem. Tak się kończy, jak do was gadam. Ja już kurde do was nie odzywam. Nie, no nie ma co. Łapki w górę nawet nie zostawiliście. Po co mam z wami gadać? Kawkę dostałem.
Jeden rząd wyeliminowania. Dobrze, jest! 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 W końcu! Dziękuję, dziękuję. To przez tego świniaka raz go wziąłem. Raz go wziąłem, to nie byłem ja, to była świnia jak coś. Raz wziąłem tego świniaka i mamy to. Muszę naprawić dźwięk, bo się zepsuł. Ja pier...